Tank News. Witajcie w czwartym już odcinku Tank News, który zaczynamy od sprostowania. W trzecim odcinku mówiliśmy o nowej wersji czołgu Challenger dwa, w której wymieniono między innymi optoelektronikę, zamontowano nową wieżę i wyposażono ją w niemieckie sto dwudziestomilimetrowe gładkolufowe działo. Chodzi o najnowszą wersję tego działa, tą dłuższą z Leoparda. Ja wtedy z powodu braku zdjęć tej nowej wersji czołgu Challenger wstawiłem zdjęcia po prostu wersji poprzedniej, ale tutaj Łukasz X w komentarzach podesłał linki do zdjęć tej nowej wersji, którą teraz widzicie na ekranie. Ona będzie wyposażona jeszcze w tą nowszą, nowszą wersję armaty, którą mają w tej chwili Leopardy dwa A sześć. Ona nie tylko posiada dłuższą armatę, ale także jest zwiększone ciśnienie w lufie, które będzie miało wpływ na zastosowaną nową amunicję do tego działa. Zakończył się remont niszczyciela czołgów Achilles. Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne w Poznaniu przekazał do Muzeum Broni Pancernej brytyjski niszczyciel czołgów Achilles. To jedyny egzemplarz muzealny w kraju, do tego jeżdżący. Z tych pojazdów w czasie drugiej wojny światowej korzystali między innymi polscy żołnierze. Do Polski trafił w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku, a po niecałych czterech latach zakończyła się jego odbudowa. Do Polski wrócił nie tylko sam pojazd, ale też kawałek historii ludzi, którzy na nim służyli. To nie jest bezimienny niszczyciel. Przywrócimy pamięć o żołnierzach, którzy na nim służyli i nadamy mu imię, przyznaje szef Muzeum Broni Pancernej. Czyli wypada tylko się cieszyć, że największe w Polsce muzeum y, o czołgach wzbogaciło się o kolejny egzemplarz do swojej kolekcji. Rheinmetall modernizuje czołgi Leopard dwa do standardu dwa A siedem V dla armii niemieckiej. Niemiecka firma Rheinmetall wkrótce zmodernizuje część floty czołgów podstawowych Leopard dla Bundeswehry, wprowadzając kompleksową gamę ulepszeń. Niemieckie Federalne Ministerstwo Obrony ogłosiło, że niemiecki parlament przyjął dwa wnioski o łącznej wartości czterystu dwudziestu ośmiu milionów euro na zwiększenie zdolności niemieckiej Bundeswehry. Leopard dwa A siedem V to najnowsza wersja niemieckiego czołgu z rodziny Leopard dwa, która została zaprezentowana w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku na międzynarodowej wystawie obronnej Eurosatory, która odbyła się w Paryżu we Francji. Pierwszy seryjnie zmodernizowany czołg Leopard dwa A siedem V dotrze do Bundeswehry w dwa tysiące dwudziestym roku. Także Niemcy modernizują swoją flotę, ale mamy też pierwsze informacje co do modernizacji polskich czołgów, a mianowicie T siedemdziesiąt dwa.
A więc pierwsze wiadomości w sprawie tej modernizacji są następujące. Modernizacja nie odbędzie się. Ministerstwo Obrony Narodowej wycofało się z planów gruntownej modernizacji czołgów T siedemdziesiąt dwa. Dla zakładów mechanicznych Bumar Łabędy kontrakt od M O N miał być szansą na odbudowę potencjału technologicznego i przerwanie trwającej od lat stagnacji. W najbardziej zaawansowanym spośród negocjowanych wariantów modernizacja miała obejmować między innymi wprowadzenie technologii cyfrowych do systemów obserwacji, łączności i kierowania ogniem, zaawansowanych systemów ochrony przeciwminowej i balistycznej, czy wymianę armat na bardziej nowoczesne. Ta gruntowna modernizacja zapewniłaby Bumarowi Łabędy nie tylko przychody i stabilną pracę na lata, ale przede wszystkim odtworzenie kompetencji technologicznych. Już w styczniu związkowcy z Solidarności z Bumaru Łabędy dowiedzieli się nieoficjalnie, że program gruntownej przebudowy i unowocześnienia czołgów T siedemdziesiąt dwa zostanie wstrzymany przez M O N, a nowy plan resortu ma zakładać jedynie remont tych jednostek. Mamy jednak informacje nie tylko o T siedemdziesiąt dwa, ale mamy także o P T dziewięćdziesiąt jeden, ale nie dotyczy to modernizacji tych czołgów, ale udziału w ćwiczeniach na Łotwie. Ćwiczenia żołnierzy z dziewiątej Brygady to przygotowywanie do udziału w polskim kontyngencie wojskowym Łotwa. Mają wyjechać w czerwcu i spędzić za granicą pół roku. Polskie P T dziewięćdziesiąt jeden będą najcięższym elementem stacjonującej na Łotwie batalionowej grupy bojowej NATO, jednej z czterech rozmieszczonych w Polsce i krajach bałtyckich. Polska wysyła na Łotwę po kompanii czołgów, czyli kilkanaście maszyn i około dwustu żołnierzy. Ćwiczenia przed wyjazdem odbyły się w drugiej połowie lutego na poligonie Wędrzynie na zachodzie Polski. To jedno z największych w Polsce i jedyny specjalnie przeznaczony do trenowania walk w mieście. Na jego terenie w latach siedemdziesiątych postawiono osiedle Nowy Mur, czyli miasteczko bez mieszkańców, w którym żołnierze mogą lepiej poznać warunki walki między budynkami. Jego formalna nazwa to Centralny Ośrodek Zurbanizowany. Na koniec zostawiłem taki bardziej historyczny news, który no jest chyba najważniejszą informacją moim zdaniem w tym odcinku, czyli jest to powrót polskiej tankietki T K jeden. Prototyp polskiej tankietki T K jeden wraca do twierdzy Modlin, gdzie do czterdziestego czwartego roku stał na kamiennym postumencie. Zrabowana z innymi historycznymi pojazdami już nigdy nie wróciła na miejsce. Dzięki rekonstrukcji znów będzie można ją podziwiać. Dostarczona replika autorstwa Handmade Military zastąpi na postumencie stalowy pomniejszony model czołgu T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Link do strony autorów repliki podaję w opisie filmu. Znajdziecie na niej między innymi zdjęcia obrazujące proces, y, twor-, tworzenia pojazdu.
Jeżeli chodzi o literaturę, to w magazynie Historia, Wojsko i Technika znajdziecie ciekawe artykuły, między innymi jest to artykuł o dziale szturmowym Sztuk trzy, są w nim opisany cały rozwój konstrukcji oraz w nowszym numerze tego miesięcznika znajdziecie także artykuł o lądowaniu aliantów na Sycylii. W tym odcinku to już jest wszystko. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Hej!
Cześć, witajcie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj mamy małą paczkę ze sklepu modelarskiego. Zobaczmy, co jest w środku.
O, tutaj był spis, co znajduje się w przesyłce razem z rachunkiem. O, tutaj mamy model czołgu Tygrys od producenta Zvezda rosyjskiego. Większość czołgów, jakie składam, jest w skali jeden do siedemdziesięciu dwa. To jest mój pierwszy model w skali jeden do stu. No, zobaczymy, jak, jak to mi się uda złożyć. Jak już złożę model, to może yy, się coś pojawi na kanale. A możemy jeszcze otworzyć pudełko, jak wygląda w środku. Krótka instrukcja, informacje, no i model czołgu. O, faktycznie bardzo malutki, ale no w końcu skala jeden do stu, więc nie ma się czemu dziwić.
Kupiłem sobie wreszcie cążki modelarskie, bo wcześniej używałem takich zwykłych ze sklepu budowlanego. Tutaj kupiłem od Italerii. Nie jest to jakaś wyższa półka, ale myślę, że tak przez tą wąższą końcówkę powinny być zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. No zobaczymy, jak będą się sprawdzać w praktyce. Akurat do takich małych modeli jeden sto jeden siedemdziesiąt dwa myślę, że będzie ok. Zamówiłem sobie jeszcze zapasową farbę. Ja używam akurat farbek Vallejo. Także zobaczymy. Mam już tą farbkę, także po prostu potrzebowałem kolejnej, kolejnej, bo po prostu mi się kończyła. No to już wszystko w paczce. Także dzięki za oglądanie i do usłyszenia.